Tym razem do sprzedania kombajn, laserowa drukarka firmy Oki, kolorowa, konkretnie model C5950. Na razie jest wyłączona, więc na wyświetlaczu nic nie ma. Teraz ją sobie włączymy i poczekamy, aż się zainicjuje. Wentylator działa poprawnie. Sam wyświetlacz LCD działa poprawnie. Sprawdzę sobie teraz status, ilość RAMu. Jak się załaduje, otworzymy ją i pokażę, jak wygląda w środku, bo brakuje na pewno czegoś. No i toner się wysypał, ale to za chwilkę. Tak, Boże, tak wygląda podajnik. Niestety tutaj toner też przeleciał. Widać tutaj, jak się wysypało. Dobra, komunikat na wyświetlaczu jest taki. Sprawdź zespół utrwalający. Numer błędu 320. Brak zespołu utrwalającego. I teraz tak, otwieramy pokrywę. A, przepraszam, tutaj jest. Właściwie to z tej perspektywy też. Tutaj też widać, że się żółty wysypał. I jak to się otwiera? Tutaj z boku. Taca na papier. Tutaj nic nie jest połamane. To się, przepraszam, pokrywę otwierało. Dobra, otworzymy całkowicie. Tutaj toneru żadnego nie ma, żadnej kasety. Jeśli by ktoś potrzebował, to tutaj jest model też podany. Natomiast środek wygląda tak, jakby ktoś się mocno postarał, żeby rozsypać tutaj wszystko. Brakuje chyba tutaj, nie wiem, czy tu bęben jest. W każdym razie prawie na pewno tutaj czegoś brakuje. I już. Otworzymy ewentualnie. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Pas transmisyjny.
I tak wygląda środek. Także no, trzeba poczyścić to wszystko, żeby ewentualnie korzystać z tej drukarki. Ewentualnie poczyścić i sprzedać na poszczególne części. A o dziwo jeszcze ludzie korzystają z tych drukarek. Na Allegro można kupić regenerowane z opisem prawie jak nowe i to za kilka stówek, także można sobie coś dla siebie uszczknąć. Także zapraszam.